Jejku, no, ale powiem wam tak, tak się cieszę, że będziemy mieli syna. Serio, to jest po prostu spełnienie moich najskrytszych marzeń dotyczących dzieci. W sensie, jak tylko kiedykolwiek myślałam o dziecku i był poruszany ten temat, to zawsze mówiłam: synka, chcę synka, chcę synka. To będzie takie super doświadczenie. W ogóle nie mogę się doczekać już i porodu, i tego wszystkiego. To jest takie wszystko crazy, takie ciekawe, ekscytujące, że i w ogóle wyobrażenie sobie, że ja za jakiś czas, niebawem, zobaczę stworzenie przed sobą i ile czasu będę potrzebowała, żeby zdać sobie sprawę, że to jest człowiek, nasz człowiek, który mieszkał sobie u mnie tyle miesięcy w środku, w brzuchu. Wciąż nie mogę tego, mój mózg tego nie jest w stanie przetransferować, <laughs> przerobić i zdać sobie sprawę, że serio tak jest. I niesamowite jest to, jak z dnia na dzień się wszystko zmienia. Słuchajcie, ten brzuch mi rośnie już naprawdę szybko bardzo teraz. To jest chyba ten moment. Plus ja już się czuję inaczej. Ja dzisiaj przysięgam, w połowie dnia już miałam takiego laga w głowie. Mówię, o nie, zasnę na stojąco, tak latałyśmy z Kinią po tym sklepie z domowymi przyborami. I ja mówię, nie dam rady, I can't, ja muszę do łóżka, jestem zmęczona. Dojechało mi dzisiaj totalnie zmęczenie. Czuję, że mój organizm mówi, hola, hola, dziewczynko, przypominamy ci, jesteś już w bardzo zaawansowanej ciąży, do domu, kładziesz się i odpoczywasz. I właśnie to robię. Nawet nie miałam siły jeszcze się zmyć i tak dalej, ogarnąć. Miałam jeszcze dzisiaj chatę sprzątać, słuchajcie, taki był plan, ale mówię nie, bez przesady, jutro to zrobimy z Matim. Po prostu już trzeba troszeczkę hold your horses. No, to nie ma żartów. Już trzeba troszkę więcej chillować. Bo latam jak poparzona i jestem taka aktywna, że momentami ludzie czasami, jak ja mówię, dobra, weź to coś tam, bo ja już naprawdę już jestem w tym i tym miesiącu ciąży, a ktoś mówi, co? A ja mówię, no i wszyscy w szoku, nie? Sama jestem w szoku. Więc ta moja nadaktywność już troszeczkę trzeba wyluzować i zwolnić. No i co chciałam powiedzieć? A z tą rolką w ogóle pojawiło się dużo takich nagłówków i słuchajcie, no pragnę wam przypomnieć, że nie jest to po celebrycku, ponieważ my nie jesteśmy celebrytami. Jestem dziewczyna z Mrągowa, Mati jest chłopakiem z Baranowa, więc jakby Mamy dwójkę normalnych ludzi, którzy są dokładnie tak jak wy. Jesteśmy tak jak wy. Ja tylko po prostu pracuję w telewizji, no. That's it. I totalnie nie mieliśmy właśnie zamiaru robić takiego, wiecie, takiej pompy, nie wiadomo jakiej, bo to nie jest po prostu w naszym stylu i tyle. Więc kupiliśmy tego balona i mówię, dobra, już zresztą chyba dzisiaj to mówiłam. Ale cieszę się, że się Wam podoba. Bardzo, bardzo, bardzo miło. A co do płci, to jeszcze Wam powiem, że jak moi znajomi mi zasugerowali, że powinnam zrobić test ciążowy, bo coś chyba jest na rzeczy. I tak przez moment pomyślałam sobie, kurczę, może rzeczywiście coś jest ze mną nie tak, czuję to. Cycki bolą, coś tam ten, jakieś takie samopoczucie dziwne, inne. Mówię tak, słuchajcie, jeśli jestem w ciąży, na 100% mam chłopaka w brzuchu. Na drugi dzień już wiedziałam, jakie imię nawet z Matim. Już wiedzieliśmy, jak coś, to jak się będzie nazywał nawet. Więc gdzieś tam jednak ta energia i ta natura wie, co robi. Także mega się cieszymy, no. Tak się cieszę. Uważam, że w ogóle chłopak do nas pasuje, do tego naszego super duetu. To będzie taka przygoda teraz. Nie mogę się doczekać.
I sorry tam za błędy, tam piszę jego, niego, jego, czego, nie wiem. Zmęczona jestem strasznie dzisiaj, więc wybaczcie mi konstruowanie zdań i opisywanie, bo już tak troszkę ledwo na oczy widzę, ale chciałam tak jeszcze na gorąco tutaj do Was pogadać. Póki mam ładny makijaż. Ja tak serio to chciałam z Wami porozmawiać, jeszcze tak, wiecie, o tych emocjach pogadać, bo dzisiaj są bardzo duże. Cieszę się, że już się z Wami tym wszystkim podzieliłam i lecimy z tym dalej. Już mogę sobie na lajcie mówić otwarcie. Synek. Ciekawe, kiedy się wygadam z imieniem. <laughs> Bo pewnie lada moment, bo to już, wiecie, ciężko jest tak się ten... A chcę jakąś niespodziankę Wam zostawić jeszcze.